Zapraszamy na spotkanie z Sebastianem Kawą, lekarzem, pilotem szybowcowym i żeglarzem sportowym, wielokrotnym rekordzistą świata, najbardziej utytułowanym pilotem szybowcowym w historii, zdobywcą 32 medali, 15-krotnym mistrzem świata.
Co, mam ją trzymać, tak? Ja cię kręcę. Ja nie wiem, czy do dobrego Boga się modlimy, to wiesz, nie wiem, czy jest jakiś bóg szybowników.
Teraz tutaj ten piękny dźwięk to jest wznoszenie. Jesteśmy na fali, jest silny wiatr zachodni. To jest to, dlaczego tutaj jesienią przyjeżdżają piloci. Przy zachodnich, południowo-zachodnich silnych wiatrach powstaje nad Beskidami fala. One są zaznaczone niżej takimi kłębiastymi chmurkami, nad którymi teraz latamy, a wyżej są takie wyoblone wiatrem chmury, nazywamy je soczewkami. Mamy w tej chwili 2000 metrów, 2000 metrów od poziomu morza. Jesteśmy nad zalewem, nad Jeziorem Żywieckim i nad Żywcem. To jest piękny czas, jesień, też zimą, ale zimą no, rzadziej się lata z tego powodu, że czasami lotnisko jest nieużyteczne. Jest zbyt mokro, zbyt miękko, więc nie latamy. Cała Polska już pochowała szybowce do hangarów, zamknęła działalność, a do nas się zjeżdżają. Wiatr mamy dosyć słaby, jest tylko 50 km na godzinę. Ostatnio latałem przy wietrze, który tutaj był 100 km na godzinę. Nie jest to dużym problemem dla szybowca. My w tej chwili szybowcem się przesuwamy około 110-120 i to jest taka prędkość ekonomiczna dla nas. Natomiast możemy spokojnie powyżej 200 latać i w ten sposób można sobie z tym wiatrem poradzić. Gdy lataliśmy w Himalajach, wiatr wiał 200 km. Ja sobie nie zdawałem sprawy, nie spodziewałem się, że przy tak silnym wietrze można latać szybowcem, a się okazało, że się da. <laughs> Myślę, że niewielu szybowników miało doświadczenie, żeby latać przy tak silnym wietrze.
Ale skąd pomysł, żeby jednak udać się szybowcem nad Himalaje?
Pomysł, żeby pojechać w Himalaje, zrodził się po takim wyjeździe, gdzie byliśmy w Patagonii i powstało pytanie, co dalej, bo w tej Patagonii mieliśmy pojechać tylko na rekonesans, a w sumie udało nam się przywieźć 8 rekordów Polski, więc to był już od razu ogromny sukces. Po tym dosyć udanym wyjeździe powstało pytanie, co dalej? Ktoś mówił, sugerował, a może Himalaje? No więc no pojechaliśmy w Himalaje.
Nam się udało dlatego, że przez biurokrację byliśmy uziemieni praktycznie przez miesiąc. Zostały nam 3 dni do końca naszej wyprawy i w ostatnim dniu były odpowiednie warunki właśnie z silnym wiatrem, że polecieliśmy nad Annapurnę. Potem wróciliśmy w Himalaje miesiąc później i już lataliśmy bez większych problemów, ale ten pierwszy raz był bardzo trudny. No i było to dla mnie też bardzo trudne wyzwanie, bo samo latanie dla mnie nie jest dużym problemem. Nawet w trudnym terenie, nawet w takim terenie jak w Himalajach, gdzie nie ma gdzie lądować. W zasadzie jestem przyzwyczajony do tego, że za każdym razem jesteśmy takimi odkrywcami. Nawet dzisiaj ta pogoda nie jest dokładnie opisana, co się będzie działo. Ja muszę tutaj sprawdzić, gdzie nosi, podlecieć tu, tam. Także to jest normalka w życiu pilota szybowcowego. No oczywiście Himalaje to jest dużo, dużo większa skala tego wszystkiego. Latuje się czasami w dolinę, nie wiedząc, czy się z niej wyleci przez następne 70 kilometrów. Więc jeżeli byłyby nieodpowiednie warunki, które by nas nie uniosły do góry, bylibyśmy tam utknęli w takiej dolinie. Ale dla mnie największym problemem było to, jak po prostu nas tam traktowano. No to nie jest taki kraj, gdzie lotnictwo jest normalną rzeczą. Lotnictwo takie turystyczne, sportowe. Nie ma tego zupełnie w Nepalu. Więc oni zupełnie nie rozumieli, co chcemy robić i w sumie spotkaliśmy się z bardzo dużymi trudnościami. Wspominałem, że w Himalajach lataliśmy przy wietrze, który miał 200 km na godzinę, więc nie dość, że się wszystko przy tych temperaturach rzędu minus 30, minus 40 pokurczyło, porobiły się w szybowcu szpary. Tutaj na przykład kabina nie była dokładnie domknięta. To jest dokładnie ten sam szybowiec, którym tam lataliśmy. Przy tych 200-300 km na godzinę, jak tam trzeba było latać z takimi prędkościami, było w kabinie tak samo zimno jak na zewnątrz. Pierwszy raz, kiedy polecieliśmy, mieliśmy problem z biurokratami. Na lotnisku rano była mgła, więc w ogóle się nie spodziewaliśmy, że polecimy tak wysoko. I polecieliśmy w dżinsach i w półbutach, strasznie zmarzliśmy, lataliśmy 5 godzin. Ale ta adrenalina tego pierwszego lotu nas tam utrzymała przy życiu i w sumie lądowaliśmy w momencie, kiedy nam się zaczął kończyć tlen wieczorem. Zrobiliśmy to, co chcieliśmy, osiągnęliśmy właściwie w pierwszym locie wszystko, co chcieliśmy zobaczyć. Także nawet można było polecieć na Mount Everest, my byliśmy 1000 metrów wyżej nad tym Mount Everestem, tylko że no akurat wtedy nie mieliśmy zgody na to, żeby tam polecieć.
To wszystko się zaczęło w Beskidach, właśnie tutaj. Ja się tutaj nauczyłem latać. Te góry nie są proste do latania. Są górki, w których lata się i nisko, i wysoko. Jeżeli latamy w bardzo wysokich górach, najczęściej latamy cały czas wysoko i nie mam takiej styczności z terenem, więc jest to zupełnie inny rodzaj latania. Natomiast tutaj nie dość, że trzeba czasami wlecieć bardzo nisko do Doliny Szczyrku, gdzieś na 200-300 metrach, z ledwie możliwością taką, żeby wylecieć do lądowiska chociażby w Lipowej, czy do jakiegoś pola, które by nas mogło uratować przed rozbiciem się. My możemy lądować szybowcem właściwie na każdym polu, które jest odpowiednio długie. Latamy też na fali, latamy wysoko, mamy bardzo często teraz dolot w Tatry, nawet dzisiaj byśmy mogli tam polecieć, na Słowację i to jest piękne. To jest właśnie typowy mur halniakowy, który kryje szczyt Pilska. Natomiast za tym murem halniakowym po lewej stronie jest fala. Ta fala najpierw właśnie opada w dół, a potem zaczyna się wznosić. To jest taka sinusoida, przez którą to powietrze przelatuje. I pod falą powstają właśnie takie większe chmury, a na górze jest taka dosyć niewyraźna, ale jednak jest soczewka, chmurka, która gdyby nie to, że jest bardzo dużo zachmurzenia na tej wysokości, byłaby taką ładną, przypominającą UFO chmurką.
Czyli miejsce, które wybrał tata, to, że przeprowadził się pod Żar, to, że tutaj znalazł pracę, to chyba wszystko sprawiło, że naturalne zdolności miały kapitalne miejsce na rozwój.
<laughs> Faktycznie to był wybór miejsca, gdzie się mieszka, wybór stylu życia. Mój tata był zafascynowany lataniem, jako chyba pierwszy w rodzinie zaczął latać. Jest taka anegdota, że to się wszystko zaczęło od pradziadka, od łąk pradziadka, na którym lądowały samoloty Albatros w czasie I wojny światowej. Mieliśmy też takiego stryja Kaźmierza, wojaka, który w kamaszach przemaszerował chyba przez wszystkie fronty wszystkich wojen w sumie światowych i wojny bolszewickiej. I on opowiadał też o tym, jak to lotnictwo pomagało im w tych różnych działaniach, bo był również i we Włoszech, i na froncie rosyjskim. Także mój tata wzrastał w atmosferze tych opowieści i w sumie nic dziwnego, że kiedy nadarzyła się okazja, to zamiast do liceum zmieniał kierunek trasy rowerowej w kierunku Łososiny, Turowa, gdzie zaczął latać na szybowcach. I on mnie tak naprawdę zaraził tym lataniem. Ja się wychowywałem, czekając na tatę, który latał na lotnisku, czekając, aż on wyląduje, bo bardzo często właśnie tutaj na Żarze czy w Gliwicach tata latał. Jak tylko miał przerwę między dyżurami w pracy, to korzystał z tego, żeby pójść na lotnisko. No ja tam się też dobrze bawiłem. Podczepiałem szybowce, pomagałem. Ale w sumie to była taka fascynacja, która mi została na całe życie. I ja tak naprawdę kontynuuję tą pasję taty. Tata nie miał takich możliwości jak ja, żeby pojechać na Mistrzostwa Świata. Zdobywał medale, zdobywał puchary w zawodach krajowych, wygrał krajowe zawody szybowcowe, był bardzo dobrym pilotem akrobacyjnym również, ale tak naprawdę to dopiero ja mogłem pojechać, kiedy się skończył stan wojenny, kiedy otwarto granice na zachód i zacząć latać w Alpach i w tych wszystkich pięknych miejscach na całym świecie. Tak naprawdę już byłem na wszystkich kontynentach, z wyjątkiem Antarktydy.
Antarktyda też jest w planie, tak?
No trudno powiedzieć, że Antarktyda jest w planie. To jest pewne marzenie, które trzeba by było kiedyś zrealizować. I to jest rzeczywiście bardzo duże przedsięwzięcie i nie wiem, czy to się w ogóle kiedyś uda zrealizować, ale jest takie marzenie. Najtrudniejsze warunki, z jakimi się spotkałem do latania, były w Kaukazie. O Himalajach wszyscy pamiętają, wszyscy wiedzą, że lataliśmy tam szybowcem. Natomiast ja również byłem eksplorować Kaukaz. Byłem pierwszym szybownikiem, który tam się wzniósł nad Elbrus. To jest zaskakujące, bo o tyle, o ile w Nepalu nie było w ogóle lotnictwa sportowego, to Rosjanie oczywiście mieli potężny aeroklub DOSAAF, mają swoich szybowników, a jednak w Kaukazie jeszcze nie latali. Okazało się, że to jest bardzo trudne miejsce do latania ze względu właśnie na złą pogodę. To są potężne góry, tak samo. Znaczna część pasma przekracza 5000 metrów wysokości, a jednocześnie jest to obszar, gdzie można się spodziewać bardzo wielu burz. Także jest tam taki płaskowyż, który od północy styka się z masywem. Ten płaskowyż jest praktycznie nie do pokonania w złej pogodzie, dlatego że chmury spotykają się z terenem około 200-300 metrów jest tylko przestrzeni, żeby się zmieścić właśnie między chmurami a tym terenem. Więc no, tam to latanie było rzeczywiście Bardzo trudnym lataniem w chmurach, w burzach. Ja się raz przebijałem przez chmury, gdzie weszliśmy tuż nad lotniskiem na jakichś 300-400 metrach w chmurę i wyszliśmy, dopiero zobaczyliśmy słońce na 4000 metrów na fali już nad Kaukazem.
A jeśli byśmy sobie przypomnieli, co Sebastian Kawa zrobił jako pierwszy?
No, jako pierwsi byliśmy, na przykład jako pierwsi Polacy startowaliśmy właśnie z sukcesem w Mistrzostwach Świata klasy otwartej w Alpach Francuskich z dużymi sukcesami. Jako pierwszy startowałem w zawodach Grand Prix, gdzie trzy pierwsze edycje tych zawodów udało mi się wygrać. Jako pierwszy byłem w Himalajach szybowcem, gdzie udało mi się wznieść nad te Himalaje, nie na silniku, tylko właśnie dzięki siłom wiatru, fali, termiki. Tak jak to się powinno robić szybowcem, udało mi się wznieść nad Himalaje. Jako pierwszy byłem w Kaukazie. Jako pierwszy Polak latałem na fali w Patagonii, w Andach. Także dużo, dużo tych rzeczy się już udało zrobić. Chciałbym więcej. Ja bym chciał już troszeczkę mniej latać jako szybownik, sportowiec na zawodach szybowcowych, a bardziej zająć się albo szkoleniem, albo przy okazji jakichś wypraw uczeniem, sprzedawaniem tych swoich umiejętności młodszym pilotom. W moim przypadku ja jestem lekarzem, także nie jest to tylko jedyna droga, jedna ścieżka, którą pokonuję. Miałem też chęć zostać pilotem samolotu komunikacyjnego, ale akurat w czasie, kiedy zrobiłem licencję zawodową, liniową, był to bardzo podobny okres jak teraz, że linie lotnicze się rozpadały, miały ogromne trudności, był kryzys w lotnictwie komunikacyjnym, no i niestety nie udało mi się sfinalizować tego, żeby zostać takim pilotem pracującym. Ale doświadczenie, które wtedy nabyłem, na pewno bardzo mi pomogło w tych lotach, w eksploracjach, w byciu pilotem szybowcowym, który lata bez widzialności, dlatego że jednym z podstawowych umiejętności latania na samolotach komunikacyjnych jest latanie bez widzialności według przyrządów, no więc taka umiejętność na pewno mi się bardzo przydała. Żar jest wyjątkowym miejscem. To jest miejsce, gdzie można latać praktycznie cały rok. Teraz mamy taki okres, gdzie na równinach w Polsce już w zasadzie lotnictwo, szybownictwo zamarło, a my dalej latamy. To jest niesamowite miejsce. Jednocześnie Żar też jest takim W bardzo ciekawym położeniu u stóp góry, że wystarczy się bardzo wysoko wyholować. Zresztą na żarze dawniej szybowce były wystrzeliwane dosłownie z lin gumowych, tak jak z procy. Wystarczyło taki szybowiec rozpędzić, dosłownie metr, kilka metrów nad ziemię i on już sobie się wznosił na zboczu góry, więc to jest niesamowite. W ogóle nazwa Góra Żar pochodzi od tego, że na zachodnich zboczach bułki jesienią mają czerwony kolor, tak jakby się ta góra w ogóle paliła. To jest akurat ten okres, w którym dzisiaj latamy. Nigdy nie miałem ochoty się wyprowadzać ze Śląska. Jest tutaj takie tak piękne miejsce, gdzie są i góry, i duże miasto. W ogóle wszystko, czego człowiek potrzebuje do życia.